Bez uników. Rozmowa polityczna w Trójce. Zaprasza Renata Grochal.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na niecałe 16 godzin przed ciszą wyborczą. W niedzielę pierwsza tura wyborów prezydenckich, a z nami w studiu jest były prezydent Bronisław Komorowski. Witam pana.
Ja również i witam panią i wszystkich słuchaczy.
Panie prezydencie, jaka jest stawka tych wyborów?
No, to jest bardzo poważna stawka. Powiedziałbym, to jest nawet europejska stawka, dlatego że wczoraj miałem taką ciekawą rozmowę z jednym z ambasadorów i okazuje się, że oni obserwują te wybory pod kątem tego, czy się udało zatrzymać negatywny, w moim przekonaniu, trend w świecie zachodnim na rosnącą siłę takich radykalnych ugrupowań prawicowych, tak jak to nastąpiło w Stanach Zjednoczonych, jak grozi za chwilę w Rumunii, a grozi, prawda, AfD w Niemczech, a Narodowe Zjednoczenie we Francji. I oni patrzą na to, czy w Polsce ten trend zatrzymany półtora roku temu po wyborach parlamentarnych, czy on w dalszym ciągu jest zatrzymany, czy też już się wahnie w drugą stronę. Więc powiem, to jest stawka europejska, ale oczywiście najważniejsza jest dla nas stawka polska. Polska stawka polega na tym, że to jest walka o miejsce Polski w Europie oraz o to, czy będziemy akceptowali i jako państwo i wykorzystywali umiejętnie fakt przynależności do Unii Europejskiej. No, tych dwóch głównych kontrkandydatów, Trzaskowski i Nawrocki, pod względem stosunku do Unii Europejskiej, a więc mówiąc generalnie w stosunku do, jeśli chodzi o stosunek do świata zachodniego, no to są dwie zupełnie odmienne jakby filozofie polityczne.
Ale zanim do tego przejdziemy, chcę pana zapytać o kandydata na prezydenta Rumunii, bo pan już go wspomniał, George Simiona. On, 38-latek, lider nacjonalistycznej partii AUR, poparł Karola Nawrockiego, gościł na jego wiecu w Zabrzu. To mu pomoże, czy to mu zaszkodzi? I czy gdyby wygrał Karol Nawrocki, to on wzmocni tą międzynarodówkę antyunijną?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak, dlatego że międzynarodówkę antyunijną, ale w ramach struktur także i partii europejskich, no jakby tą politykę uprawia Prawo i Sprawiedliwość. Więc trudno sobie wyobrazić, aby raptem pan Nawrocki zaczął działać autonomicznie, inaczej.
Ale on mówi, że jest kandydatem obywatelskim i tylko Prawo i Sprawiedliwość go popiera.
To mówi. Jak mówi, to mówi. Więc uważam, że nie należy się bardzo tym przejmować, co on mówi, tylko obserwować, co on robił do tej pory i co mówił także wcześniej. Więc wydaje mi się, że oczywiście w czasie wyborów będzie próbował Jak pewnie i każdy kandydat, zagospodarowywać czy przyciągać do siebie wyborców o różnych orientacjach. No, więc robi krok w stronę antyeuropejską, potem w stronę proeuropejską. Też słyszałem jego zaklęcia, że on jest za Unią Europejską, no ale wcześniej mówił coś zupełnie, zupełnie innego, więc ja myślę, że pod względem stosunku do integracji europejskiej pan Nawrocki nie jest wiarygodny.
Sondaże pokazują, że dwaj liderzy, czyli Trzaskowski i Nawrocki, są blisko siebie w tej pierwszej turze. Ipsos dla TVP Info, Trzaskowski 24, Trzaskowski 28, Nawrocki 24. Z kolei prognoza wyborcza CBOS-u wykonana na ponad grupie badawczej 2081 osób, Trzaskowski 32,7, Nawrocki 27,5% poparcia. Co te sondaże dzisiaj nam mówią?
Znaczy, z sondażami trzeba trochę uważać, nie można się dać im uwieść, bo one są, ale warto wiedzieć trochę o metodach badawczych oraz zawsze zwracać uwagę na wielkość próby, na której to badanie jest dokonywane oraz na metodę. Tym niemniej taki duży rozstrzelenie tych wyników, tak szerokie, tak duże różnice, one też powinny nam dawać do myślenia, że sprawa nie jest przesądzona, że sprawa wyniku wyborczego, ona w dalszym ciągu się waha, więc trzeba pracować na sukces, trzeba wspierać Rafała Trzaskowskiego.
Pan zagłosuje na Trzaskowskiego już w pierwszej turze?
Tak, zagłosuję, dlatego że no tylko on kandyduje i pan Nawrocki z drugiej strony, oni kandydują naprawdę do urzędu prezydenckiego. Cała reszta kandydowała i czy kandyduje jeszcze nadal z jakimiś innymi intencjami, to znaczy albo chcą się nagłośnić, albo chcą zbudować swoje nazwisko, albo chcą zbudować nadzieję na wybory parlamentarne dla swojego środowiska politycznego. Tylko tych dwóch kandydatów, według mnie w pewnym momencie pan Mentzen także kombinował, jak to naprawdę wystartować o prezydenturę, ale tylko tych dwóch panów tak naprawdę ściga się o prezydenturę. Więc wśród tych dwóch dla mnie nie ma wątpliwości, kogo poprzeć.
A o co się ściga Maciej Maciak, kandydat? A o co się ściga Maciej Maciak, kandydat, który mówił, że podziwia Władimira Putina, że Putin leczy chore dzieci, nie zauważył tego, że morduje armia rosyjska dzieci w Ukrainie. Teraz mamy komunikat NASK-u, czyli Naukowej Akademickiej Sieci Komputerowej, o tym, że z jednej strony Rosja może wpływać na kampanię w Polsce, z drugiej strony zawiadamia NASK, Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, o tym, że zidentyfikował reklamy polityczne, które mogą być finansowane z zagranicy i może stać za tym Akcja Demokracja, i jej jeden z wolontariuszy, który był wcześniej asystentem posłanki Koalicji Obywatelskiej.
Wie pani, ja uważam, że nie należy ani przeceniać, ale na pewno nie należy lekceważyć działań rosyjskich w tym obszarze. Ja się z tym zderzyłem już w 2015 roku. Potem Gazeta Wyborcza opublikowała rachunki firm, które były rachunki były regulowane przez Komitet Wyborczy mojego kontrkandydata, pana Dudy. A to były te same firmy, które potem wystąpiły w roli takiego wielkiego trolla w wyborach na przykład amerykańskich. Stąd te skojarzenia. Więc według mnie już Polska w 2015 była pewnym poligonem, jeśli chodzi o skuteczność oddziaływania na opinię publiczną za pośrednictwem mediów społecznościowych. Media społecznościowe są niekontrolowalne i są w zasadzie trudne do identyfikacji, kto tam co pisze. Więc to niewątpliwie sprytni propagandziści rosyjscy i jakby ludzie ze służb potrafili bardzo wcześnie wykorzystywać. No więc trzeba się z tym liczyć. Ja nie chcę nikogo oskarżać o to.
Ale po raz pierwszy mamy kandydata, który otwarcie podczas debaty mówi, że podziwia Władimira Putina.
No tak, no to jest jakby na stosunki polskie jest to coś nieprawdopodobnego, ale proszę zwrócić uwagę, że Putina też podziwiał kandydat na prezydenta Stanów Zjednoczonych, który wygrał na dodatek. Więc jakaś choroba, tak powiem, toczy demokrację. Choroba takiej właśnie uwiedzenia przez wizję polityki skutecznej, choćby bardzo brutalnej, choćby bardzo okrutnej, ale skutecznej. Myślę, że to samo się dzieje. Ten pan jest chyba wykwitem tego samego procesu w Polsce, który możemy zaobserwować w wielu miejscach. No coś się stało z Polakami, że się dają tak łatwo sprowadzić się na manowce. No coraz więcej osób łatwo mówi, no nie, nie, ci Ukraińcy już nie do wytrzymania. No ale tak jakbyśmy zapomnieli, że tam cały czas lecą bomby, giną dzieci, giną kobiety, giną starcy, Rosja atakuje, a że Ukraina niepodległa, to jest największy interes dla Polski, jaki możemy zrobić, bo to jest odsunięcie od naszej granicy wpływów rosyjskich. Więc musimy, zamiast robić wszystko, aby wesprzeć Ukrainę, niestety w okresie kampanii wyborczej prawie wszyscy kandydaci gdzieś próbowali zagospodarować coraz liczniejszy tak zwany elektorat taki sceptyczny albo niechętny Ukrainie. Stąd te hasła.
Nawet kandydat Koalicji Obywatelskiej, czy nie Karol Nawrocki, tylko Rafał Trzaskowski, który mówił, że trzeba 800 plus wypłacać tylko tym Ukraińcom, którzy w Polsce płacą podatki.
Ja to raczej...
Ale chcę pana zapytać, czy sprawa mieszkania kawalerki, którą Karol Nawrocki przejął od pana Jerzego w Gdańsku, zaszkodzi kandydatowi popieranemu przez Prawo i Sprawiedliwość, czy będzie obojętna?
Ja myślę, że na pewno nie pomoże. Myślę, że lekko zaszkodzi i przed pierwszą turą, przed głosowaniami, ale niewątpliwie wyborcy PiSu, których jeszcze nie wszystkich on pozyskał, przecież tak jest różnica między poziomem jego poparcia PiSu na niekorzyść Nawrockiego. No ci mu darują wszystko.
Ale sondaż dla TVN-u 24, ale sondaż Opinii 24 dla TVN-u 24 pokazał, że nawet wzrosło poparcie dla Nawrockiego w ostatnich dniach.
No to jest niezrozumiałe, niezrozumiałe. Natomiast ja jestem przekonany o tym, że panu Nawrockiemu to zaszkodzi w drugiej turze, dlatego że druga tura wyborów to już będą tylko i wyłącznie wyścigi między panem Trzaskowskim a panem Nawrockim. I oni obaj będą musieli starać się przyciągnąć nie swój naturalny elektorat, tylko wyborców, którzy w pierwszej turze zagłosowali na innych kandydatów, którzy odpadną. Więc tu już będzie kłopot, bo pan Nawrocki będzie musiał zabiegać o wyborców na przykład pana Mentzena, który jednak go bardzo ostro skrytykował za to mieszkanie i to z takich pozycji moralno-politycznych. Więc trudno będzie Mentzenowi, tak powiem, z przytupem i z głębokim przekonaniem i z wiarygodnością apelować o przeniesienie głosów na moralnie wątpliwego pana Nawrockiego, skoro go sam tak określił. Więc myślę, że tu poniesie straty pan Nawrocki i na to nie ukrywam, pewnie można liczyć, ale to oznacza, że z kolei ta strona związana z kandydaturą Trzaskowskiego no musi też zrobić maksymalny wysiłek, aby łowić, tak powiem, wyborców szeroko, bo jednocześnie w kręgach takich umiarkowanie lewicowych, jak i w kręgach umiarkowanie konserwatywnych, bo tylko tak się wygrywa wybory w drugiej turze.
A czy pan uważa, że ta kampania, która się toczy, która jeszcze będzie trwała przed drugą turą, czy ona jest rzeczywiście o kompetencjach prezydenta? Bo kandydaci mówią właściwie o wszystkim, tak jakby startowali w wyborach parlamentarnych. Od obiecania przez Karola Nawrockiego, że obniży rachunki za prąd o 1/3, po zakaz Szymona Hołowni, że zakaże smartfonów w szkołach.
Ma pani rację, że kandydaci do urzędu prezydenta sami zapominają często, jakie są kompetencje prezydenta, bo to zapominanie pasuje do słabej wiedzy o podziale kompetencji w obszarze władzy wykonawczej w społeczeństwie. Ludzie też nie bardzo wiedzą, na czym polega ten podział. No więc no, powiedziałbym, zapominają kandydaci, żeby wcześniej powiedzieć, będę zabiegał o takie czy inne rozwiązanie, albo będę proponował takie czy inne. Jak mówią, tak powiem, zdecydowanie, zrobię to czy to, no to już powinni Mieć w tyle głowy, pamiętać o tym, co naprawdę mogą jako prezydent, a czego nie mogą.
A co mogą?
A mogą dużo. Mogą dużo. No mogą na przykład, mają prawo weta, to jest broń atomowa. Prezydent ma w ręku broń atomową polityczną, bo może zablokować rozwiązania, które uzna za niekorzystne, niesłuszne. Może ma prawo inicjatywy ustawodawczej. Dlatego mógłby mówić w kampanii, zgłoszę taką a taką inicjatywę ustawodawczą. Może, co prezydent ma? No jeszcze, no prezydent ma ogromny wpływ na sferę obronności, bo mianuje dowódców, staje stopnie generalskie i inne, i oficerskie. Ma wpływ na, on decyduje na przykład o strategii obronnej państwa. Więc problem polega na tym, że obecny prezydent się z tego obowiązku nie wywiązał i te wszystkie zakupy za gigantyczne pieniądze są robione bez takiego generalnego planu, bo bano się wyraźnie powiedzieć wprost, gdzie są jakie zagrożenia i gdzie jakie szanse.
I tutaj stawiamy przecinek, przechodzimy już tylko do internetu, na YouTube'a, na stronę internetową Trójki. Zapytam pana prezydenta, czy prezydentura to tylko prestiż, żyrandol i weto, jak mówił kiedyś Donald Tusk. Ale dokończmy wątek tych zakupów. Czy Andrzej Duda był dobrym zwierzchnikiem nad armią? Czy on się wywiązał z tej kompetencji prezydenta?
Wie pani, no prezydent jest po to, aby powstrzymywać złe działania drugiej części władzy wykonawczej, czyli rządu. No nie słyszałem o żadnej reakcji ani blokadzie, na przykład w czasie, kiedy pan Macierewicz wyrzucał czy wyciskał z wojska kilkudziesięciu generałów, którzy stanowili nasz dorobek w oparciu o NATO, którzy przeszli przez struktury natowskie. Nie słyszałem o tym, aby zaprotestował, kiedy Macierewicz wywracał już podpisany kontrakt z Francją na śmigłowce, prawda, Karakale.
Na Karakale. Mhm.
No nie słyszałem także, aby pan prezydent zgłosił zastrzeżenia co do sposobu dokonywania zakupów przez pana Błaszczaka, tak powiem, właśnie bez planu. No bo sam był winien, bo tego programu, jakby tego planu strategii obrony państwa sam nie przedstawił. Z nieznanych mi przyczyn zresztą, więc wojsko w jakiejś mierze było skazane, ale chyba chętnie korzystało z tego, że nie ma żadnych ram, żadnego planu. Kupowało wedle tego, co się ministrowi obrony narodowej albo szefowi sztabu generalnego spodobało w piątek czy w sobotę, prawda?
I więc pan prezydent według mnie tu ma poważne grzechy na sumieniu, aczkolwiek ja bym też dostrzegał to, że w takich sprawach istotnych jak zabieganie o pieniądze dla Ministerstwa Obrony Narodowej konsekwentnie wspierał działania zmierzające do tego, aby wojsko miało te pieniądze, ale wie pani, mieć pieniądze to jedno, a rozsądnie je wydać to drugie. No więc ja obawiam się, że tego drugiego elementu zabrakło. A prezydent powinien być jako zwierzchnik sił zbrojnych także strażnikiem racjonalności w wydawaniu i skuteczności w wydawaniu pieniędzy na obronę i bezpieczeństwo.
Panie prezydencie, Donald Tusk powiedział w 2010 roku, tłumacząc, dlaczego nie będzie kandydował w wyborach prezydenckich, że prezydentura to prestiż, żyrandol i weto. To jest rzeczywiście...
Widzę, że pani mnie prowokuje. Ja <laughs> prowokuję, bo to mnie dotyczyło częściowo, ale w najwyższym...
To oczywiście, dlatego pana wysłał, żeby pan pod tym żyrandolem spoczął.
Nie, nie, nie. Nic się mnie, Donald Tusk nigdzie mnie nie wysyłał. Ja musiałem wygrać prawybory w Platformie Obywatelskiej i je wygrałem, nie korzystając z żadnych, tak powiem, wewnętrznych podpórek politycznych. Po prostu wygrałem w Platformie Obywatelskiej. To nie było wcale takie łatwe ani oczywiste. Natomiast myślę, że to dotyczy nie tylko mnie, ale i doświadczenia Donalda Tuska, no bo on wcześniej przegrał wybory z Lechem Kaczyńskim, wybory prezydenckie. I pewnie to jakaś dla niego była, tak powiem, trauma, no skoro w ten sposób próbował zakwalifikować następną prezydenturę już wygraną, prawda? No bo jak to jest, no to po co kandydował wcześniej, jeżeli uważał, że to żyrandol? Nie ma polityka w Polsce, który by nie marzył o tym, żeby zostać prezydentem, bo to naprawdę jest piękna funkcja, piękna rola, jeżeli się do niej sensownie przymierzy.
Panie prezydencie, no ale kompetencje prezydenta w konstytucji są opisane jasno.
No i są bardzo duże.
Może w sprawach międzynarodowych musi współpracować z rządem, w sprawach obronności też musi współpracować z rządem.
Nie, nie.
I pytanie jest takie, czy to nie jest tak
Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Jest oczywiście prezydent, jest w efekcie wyroku Trybunału Konstytucyjnego rzeczywiście wyjaśniono po gorszących sporach o krzesło, o samolot, prawda, z Lechem Kaczyńskim, po tym Trybunał rozstrzygnął na korzyść rządu.
po słynnym sporze o krzesło.
I to, powiedziałbym, to jest do przyjęcia, bo musi być jedność, gwarantowana jedność polityki zagranicznej państwa, ale w polityce obronnej to już prezydent może narzucać bardzo wiele właśnie przez wydawanie dokumentów strategicznych oraz przez decyzje personalne.
Tak samo jest, jeśli chodzi o wymiar sprawiedliwości. No, prezydent jest nieskrępowany w zasadzie w swoich decyzjach, na przykład jeżeli chodzi o sądy administracyjne, jeśli chodzi o wiele kwestii związanych z wymiarem sprawiedliwości.
Czyli Andrzej Duda ma rację, kiedy mówi, że ta jego nominacje sędziowskie, to, że on to podpisuje, to jakby jest jego decyzja i rząd tutaj nic nie ma, Krajowa Rada Sądownictwa czy minister.
Nie no, sfaulowano Krajową Radę Sądownictwa, prawda, przez narzucenie personalnych rozstrzygnięć, które przechylały wpływy, szale wpływów na stronę PiS-u. Więc to był oczywiście, to było nieszczęście. Ale prezydent ma naprawdę w kwestiach wymiaru sprawiedliwości ogromne uprawnienia. Czego prezydent nie ma, mogę pani powiedzieć, a w moim przekonaniu powinien mieć. Nie ma wpływu żadnego na służby specjalne. On tyle wie, ile mu szef służb albo minister koordynator zechce przekazać. Tak nie powinno być. Na przykład rozwiązania są różne na świecie. Jest to nie znaczy, że służby powinny podlegać prezydentowi. Nie, nie powinny. Ale powinien mieć prezydent wpływ na przykład na stabilizację kierownictwa służb, szefostwa.
Czyli powinien mianować szefów służb?
Powinien współmianować, to znaczy powinien mieć wpływ na decyzję, bo wtedy mógłby hamować zjawisko, które już w Polsce się utrwaliło niestety, że co zmiana rządu, wymiana ekip w służbach specjalnych ze stratą dla państwa polskiego i dla tych służb.
Ale gdyby tak było, to by było kolejne pole do konfliktu w sytuacji, kiedy byłaby kohabitacja, czyli prezydent i rząd z innych ugrupowań politycznych. Widzieliśmy przez ostatnie lata ciągłe, przez ostatnie półtora roku blokowanie ciągłe nominacji ambasadorskich przez Andrzeja Dudę, które wysuwał Radosław Sikorski i rząd koalicji 15 października. I czy nie jest tak, że powinniśmy pójść w stronę albo systemu prezydenckiego, albo systemu kanclerskiego, bo ta dwugłowa egzekutywa jest skazana po prostu na konflikt.
Nie, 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 nie jest skazana.
I zarazem moje pytanie, czy będzie tak, że silny premier Donald Tusk będzie chciał sobie podporządkować prezydenta Trzaskowskiego, jeśli wygra wybory?
Nie, nie, nie. Nie. Nie jest skazana na konflikt. Jest skazana na pewne napięcia, ale napięcia w demokracji są rzeczą normalną. Problem polega na tym, jak się różnice zdań rozwiązuje. No, czy pani mogłaby wymienić choć jeden konflikt między prezydentem Komorowskim a premierem Tuskiem? No nie, myśmy to załatwiali. Były spory, były różnice zdań.
Ja załatwiałem to w ten sposób, że starałem się wpływać na przykład na kształt ustaw poprzez moich ministrów jeszcze na etapie pracy rządowej nad ustawą albo pracy w Sejmie. I w ten sposób proponując jakieś rozwiązania odmienne czy kompromisowe i to grało. Tak samo no, nie było rzeczą, jeżeli pani pyta o Rafała Trzaskowskiego i Donalda Tuska, to powiem, no jest najprostsza metoda unikania niepotrzebnych konfliktów przy założeniu, że pewne napięcia muszą być i muszą być pewne spory. No to jest kwestia spotkania się przynajmniej raz na tydzień na kawę obu panów dla porządku ustrojowego w Polsce. Niech to będzie kawa u prezydenta, a nie u premiera. Spotkać się, przegadać co tydzień na przykład kwestie bieżące. To jest najprostszy sposób unikania konfliktów. No, jak pani sięgnie wspomnieniami wstecz, no to naprawdę nie było. Mogę pani zaręczyć, że było bardzo wiele odmiennych zdań i inaczej widzianych problemów między mną a Donaldem Tuskiem czy Ewą Kopacz, ale jakichś publicznych awantur nie było.
A czy Rafał Trzaskowski...
Inaczej niż z innymi prezydentami i premierami, gdzie były awantury na wierzchu.
Szorstka przyjaźń słynna.
No tak.
Pamiętamy Leszka Millera i Aleksandra Kwaśniewskiego. Czy pana zdaniem Trzaskowski będzie potrafił, gdyby wygrał wybory, być niezależnym prezydentem? Karol Nawrocki często mówi, że to jest zastępca Donalda Tuska, bo jest wiceprezesem Platformy Obywatelskiej, że on będzie podległy Tuskowi.
To akurat nic nie znaczy, że jest w Platformie, no bo prezydent, że jest zastępcą Tuska w Platformie, bo prezydent zgodnie z dobrym obyczajem pewnie zrezygnuje z partyjności. Natomiast zawsze problemem jest skład kancelarii prezydenta. Jeżeli to będzie skład, tak powiem, partyjny, albo będą głównie to osoby będące właśnie w jakimś takim zdecydowanym podwiązaniu pod jedną partię czy jej lidera, a to może być różnie. No ja nie wiem, jakie ma zamiary Rafał Trzaskowski. Sugerowałbym, aby nie robiąc selekcji negatywnej, bo i w szeregach jakby aktywistów partyjnych można znaleźć wiele osób cennych, ale jednak dbać o to, żeby mieć skład personalny taki, który będzie, powiedziałbym, myślał niepartyjnie.
A właśnie sondaże wskazują dzisiaj, że będzie druga tura wyborów, że ten wybór się nie rozstrzygnie w niedzielę najbliższą w pierwszej turze. Czy kandydaci przed drugą turą powinni pokazać swoich współpracowników? Kogo oni do tej kancelarii wezmą? Bo tak jak pan powiedział, no te osoby, które będą w zapleczu prezydenta, one będą miały ogromny wpływ na jego politykę, na projekty prezydenckie, które być może będą przygotowywane.
No tak w wielu krajach tak to jest. No w Stanach Zjednoczonych zawsze się mówi, kto będzie wiceprezydentem, kto tam będzie zajmował się bezpieczeństwem i tak dalej. W Polsce takiego obyczaju, takiej normy politycznej nie ma, ale powiedziałbym takie ogólne deklaracje, że na przykład kandydat mówi, postaram się o to, aby to właśnie nie był staw, mój staw nie był czysto partyjny, to już jest jakaś deklaracja. Może się posunąć, żeby w niektórych obszarach wskazać konkretne osoby. Pewnie trudno będzie panu Nawrockiemu to zrobić, dlatego że on no, dostanie, jeżeli by wygrał, to ma w spadku kancelarię prezydenta Dudy, prawda? Którą by musiał wyrzucać jednych, żeby przyjmować drugich. Więc jemu pewnie będzie bardzo niechętnie do mówienia o tym, kogo zrobi szefem kancelarii, a kogo szefem BBN-u, a kto będzie się zajmował taką czy inną działką. A Rafałowi Trzaskowskiemu pewnie trochę łatwiej, ale też to jest jednak trochę krępujące. No ale mogą padać takie deklaracje. Jak powiedziałem na przykład, postaram się, aby skład personalny kancelarii prezydenta odzwierciedlał także wpływy czy rolę innych środowisk politycznych, współtworzących koalicję na przykład, prawda?
Czy jeśli Rafał Trzaskowski przegra wybory prezydenckie, to będzie oznaczało koniec koalicji 15 października? Przetasowania na scenie politycznej, wcześniejsze wybory albo zmianę sojuszy?
Tfu, tfu, odpukajmy w niemalowane drewno. Mam nadzieję, że to jest scenariusz, który się nie będzie realizował, ale oczywiście niewygranie przez Rafała Trzaskowskiego w tych wyborów może oznaczać poważne komplikacje w koalicji. No, z tej prostej przyczyny, że kandydat Nawrocki jako prezydent będzie się głównie według mnie zajmował sypaniem piachu w tryby machiny rządowej, prawda? Będzie wetował, będzie utrudniał i tak dalej. I warto pamiętać, że to też jest ta stawka kampanii wyborczej, że wygrana Rafała Trzaskowskiego stwarza daleko idącą szansę na dosyć harmonijną współpracę całej władzy wykonawczej. A to jest istotne z punktu widzenia realizowania niektórych bardzo ważnych, a trudnych zadań stojących przed państwem polskim. Wygranie pana Nawrockiego, no to jest niemalże 100-procentowa gwarancja konfliktu na szczytach władzy państwowej, awantur właśnie, a szkodzenia de facto Polsce.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Państwa i moim gościem był były prezydent Bronisław Komorowski. To było ostatnie wydanie Bez Uników przed pierwszą turą wyborów prezydenckich. Serdecznie zapraszam dzisiaj na podcast Strefa Wpływów. Na żywo o godzinie 18 podsumujemy kampanię, a w niedzielę O 20:50 na Strefa Wpływów, wieczór wyborczy. Na wszystkich antenach Polskiego Radia będziemy rozmawiać z Rochem Kowalskim, Jackiem Czarneckim, moimi współkolegami ze Strefy Wpływów, z różnymi gośćmi, politykami, ekspertami. Będziemy podsumowywać już pierwsze sondażowe wyniki wyborów. Do widzenia.